Projekty, tematy, przedsięwzięcia, co łączy to wszystko ze sobą? Zarządzanie projektami. To taka dziedzina, gdzie ktoś usiadł i opracował, w jaki sposób świadomie dowozić wyniki. W tym odcinku będzie o tym, dlaczego potrzebujesz umieć zarządzać projektami i jak się tego łatwo nauczyć. Serdecznie zapraszam. Cześć, nazywam się Mariusz Kapusta, prowadzę butik doradczo-szkoleniowy Leadership Center, w którym uczymy, jak rozpoczynać, kończyć z sukcesem projekty w świecie, w którym brakuje czasu, brakuje zasobów, za to nie brakuje problemów i te problemy pomagamy rozwiązywać. Jeżeli interesuje Cię temat zarządzania projektami, to na tym kanale się dzielę tego typu tematami i nie tylko zarządzania projektami, ale generalnie przywództwa, współpracy, efektywności. Zasubskrybuj ten kanał, jeżeli nie subskrybujesz, jak Ci się spodoba to, co mówię, daj łapkę w górę. I chyba to tyle, żeby móc zacząć mówić o zarządzaniu projektami, czymś, czym żyję od lat, czymś, co jest moim pasją i okazuje się, że całkiem nieźle udaje się tą misję krzewienia zarządzania projektami wdrażać nieźle. Ponad 1,5 miliona wyświetleń tego kanału. Okazuje się, że jakby to przełożyć na ile czasu tutaj znajdujecie i treningu, to jakbym siedział 7 lat i non-stop uczył zarządzania projektami. Tyle treści tutaj się znalazło i zostało obejrzane. Dzisiaj mam prośbę dla tych wszystkich, którzy obserwują mnie od jakiegoś czasu. Jeżeli nie obserwujesz, jesteśmy w kontakcie w jedną albo w drugą stronę, czasem tylko i wyłącznie mnie słuchacie i obserwujecie, to mam prośbę. W opisie do tego wideo znajdziecie link do ankietki, krótkiej ankiety do wypełnienia odnośnie produktu, który przygotowujemy wkrótce. Pracuję nad czymś, co domknie kilkanaście lat pracy projektowej i zależy mi bardzo na waszej opinii, co byście chcieli w tym produkcie znaleźć. To taka szybko info, jak macie mało czasu, a chcecie odsłuchać później, to będę bardzo wdzięczny za kliknięcie, wypełnienie tej ankiety bardzo pomoże. A teraz wracam do tematu i na koniec jeszcze raz opowiem, o co chodzi. I teraz zacznijmy najpierw od tego, że projekty są wszędzie. Projekty są wszędzie, tak, wiem, że mogę być spaczony, bo ja wszędzie widzę projekty, natomiast nieważne jakbyście je nazywali, tematami, akcjami do ogarnięcia, eventami i tak dalej, to będą projekty. Sytuacja jest taka, że nie zawsze jesteśmy w stanie zidentyfikować te projekty. Znaczy, no ja widzę projekty wszędzie, to wiemy, ale dużo osób pracuje projektowo, a nie wie, że projektowo pracuje i teoretycznie to nie jest problem, bo dowozicie wyniki, ale w pewnym momencie, na pewnym poziomie skali okazuje się, że bez tej świadomości tego, że pracujecie na projektach, zablokujecie sobie ścieżkę rozwoju i świadomego rozwijania siebie. Po drugie, sprzedania tej wiedzy, że faktycznie pracowaliście jako kierownik projektu i ta wiedza jest przenaszalna pomiędzy różnymi branżami, jeżeli chcecie się przekwalifikować. I wreszcie bardzo ważne, jeżeli nie wiesz, że twoja firma pracuje na projektach, pracujecie projektowo, to trudniej ci skalować biznes, dlatego że nie możesz sięgnąć po usystematyzowane narzędzia. Więc warto się temu przyjrzeć, warto przyjrzeć się swojej rzeczywistości i zdać sobie sprawę, że te projekty są wszędzie i będzie ich coraz więcej, Bo powtarzalne tematy okazuje się, że powoli automatyzujemy. No i teraz tak, skąd wiesz, że masz do czynienia z projektem? Jeszcze dla wszystkich purystów językowych, tak? Projekt to jest bardziej przeniesienie z angielskiego, project management, bardziej polskim podejściem było zarządzanie przedsięwzięciami, ale ponieważ nikt nie używa tej terminologii, ja będę się trzymał zarządzania projektami. No i teraz wracając do tego, skąd wiesz, że masz do czynienia z projektem? Czy tworzysz coś nowego? Jeżeli pracujesz nad czymś nowym, ile tego jest w twojej pracy? Czy coś zmieniasz w sposobie pracy, w swojej firmie, w swoim działaniu, w swoim produkcie, w swojej usłudze? Albo może marzysz o czymś i zaczynasz działać, żeby to coś się wdrożyło. Jak mówię o słowach marzenie, to mi się odpala tak, kurde, to czy to nie jest trochę dziecinne? Dream po angielsku, I had a dream, brzmi całkiem nieźle. Po polsku mieć marzenia jest takie dziecinne, naiwne. Nie wiem, czemu sobie to wybijamy z głowy, ale myślisz o czymś, co chcesz osiągnąć, o własnym biznesie, o jakiejś zmianie zawodowej, przekwalifikowaniu, budowie własnego domu, stworzenie czegoś swojego własnego hobbystycznego, poskładania samochodów, renowacji samochodu szczęścia albo motocykla i zaczynasz działać. Nie? Jeżeli jest któraś z tych elementów, albo budujesz coś latami, budujesz swoją firmę, budujesz jakieś przedsięwzięcie, albo ogród, składasz sobie ogród kawałkami, sadząc tam nowe roślinki, no to jest spora szansa, że masz właśnie do czynienia z projektem. Jeżeli robisz coś, co jest nowe, coś, czego nie robiłeś wcześniej, coś, co jest unikalne, to najprawdopodobniej robisz projekt. I teraz przykłady projektów z życia, które nas otaczają. Budowa osiedla. Budowa osiedla będzie projektem. No to możemy sobie wyobrażać, ok, no to w takim razie, czy to projekty są coś dużego? No weźmy przykład droga. Droga to też nie jest małe przedsięwzięcie. Tutaj trzeba sporo wiedzieć, żeby taki projekt sensownie przeprowadzić, bo one są dosyć złożone, ale tak, osiedle będzie projektem. Nowe miejsce dla nowych mieszkańców budujemy. Nowa droga, remont drogi, zmiana tej drogi, bo musi przebiegać przez jakiś inny obszar, będzie projektem. Ale stworzenie strony internetowej dla ciebie, jak zaczynasz swoją działalność, będzie projektem. Jak prowadzisz działalność, będzie jeszcze większym projektem. Jak prowadzisz bardzo złożoną działalność typu uczelnia, to będzie bardzo duży projekt, żeby tam cokolwiek wrobić. Stworzenie nowego leku też będzie projektem. Przyjmowanie leków już nie bardzo, ale pracowaliśmy w branży Drug Discovery, tam tworzysz nowe leki całkiem od zera, to będzie projekt. Linia produkcyjna, stworzenie nowej linii produkcyjnej, albo zakup nowej linii produkcyjnej, albo wyprodukowanie linii produkcyjnej na zamówienie od fabryki, która tego potrzebuje, będzie projektem. Z takimi firmami też pracowaliśmy i w momencie, w którym sobie zdajesz sprawę, że to jest projekt, możesz tym lepiej zarządzić, gdy się okazuje, że koszty wskakują i marża nie działa. Stworzenie prototypowych maszyn dla produkcji. Stworzenie kampanii marketingowej, przeprowadzenie kampanii marketingowej małej, dużej, średniej, na LinkedInie, na YouTubie, w podcastach czy gdziekolwiek, to będzie projekt. Nowa technologia w magazynie, stworzenie nowej technologii, wdrożenie kardeksów, czegokolwiek, po prostu robotów przenoszących skrzynki albo stworzenie etykietkownicy, która się nie zacina, no to będzie projekt. Wdrożenie systemu ERP do firmy, to też będzie projekt. Stworzenie eventu firmowego albo zewnętrznego, konferencji, spotkania pracowników, wyjazdu firmowego, to będzie projekt. To są przykłady, pewnie pojechałem dużymi, natomiast budowa własnego domu też, ale nie chcę wyciągać wszystkich, żebyśmy włapali podejście, żebyście włapali to, co to wszystkie te elementy różni, bo teoretycznie każdy jest czymś innym. Natomiast jest coś, co je łączy. To jest unikalne przedsięwzięcie, czyli coś, co robisz, co jest nowe dla ciebie w dużej mierze, tymczasowe, ma swój koniec, czyli wiesz, że temat się skończy i później być może ktoś się będzie tym opiekował, tak jak ogrodem, osiedlem czy drogą, ale sam projekt się zakończy. I trzeci element to są odkrywane. Projekty są odkrywane. Zaczynasz od ogólnego zarysu tego, na czym chcesz pracować i w trakcie doprecyzowujesz sobie detale. To są projekty. Każda z tych rzeczy, o których mówiłem, jest nowa. Jeżeli coś zmieniasz, wiem, że powtarzam milion razy, natomiast dlaczego o tym mówię? Po to, żebyście zaczęli dostrzegać te projekty wokół siebie. Na co dzień przy niektórych opcjach może lepiej nie wiedzieć, że robisz projekt, bo wtedy nie za bardzo się zajmujesz całą tą teorią tego, jak się na projektach pracuje, czy na modelach. Po prostu robisz swoją robotę i się nie zastanawiasz. Ale jak zaczynasz dostrzegać tych projektów więcej wokół siebie, ich złożoność rośnie, bo udaje ci się robić coraz bardziej złożone rzeczy, poprzeczka rośnie i trzeba się czegoś więcej dowiedzieć, bo na czuja wszystkiego nie rozkminisz. Czym my się zajmujemy? Czym ja się zajmuję? Ja się zajmuję zarządzaniem projektami od zawsze i okazuje się, że to od zawsze. No, nie od stworzenia świata, ale od mojego stworzenia zawodowego świata jeszcze od studiów mam do czynienia z projektami i uwielbiam tę dziedzinę, dlatego że się jej nie da nauczyć do końca i ona łączy ze sobą bardzo dużo kompetencji, które okazuje się, że były przydatne zawsze we wszechświecie, są przydatne teraz i będą przydatne w przyszłości, nieważne jak się rozwinie sztuczna inteligencja i automatyzacja. I przez te lata pracujemy na projektach. Część z Was może tego nie wie, ja powiem jasno, bo okazuje się, że przez te 5 lat pracy na kanale, to już chyba jest 5 lat tworzenia filmów, produkowaliśmy tyle merytoryki i tak bardzo się bałem opowiedzieć o tym, co robimy, żeby ktoś się tutaj nie obraził, że jak opowiem trochę, czym się zajmujemy, no to może będzie jasne, będziecie wiedzieć po prostu, gdzie możemy popracować. To, co my robimy w Leadership Center, prowadzimy szkolenia zarządzania projektami, robimy audyty, porównując, wchodząc do firm i sprawdzając, jak firmy działają, ale te audyty są specyficzne, bo my szukamy tego, co dobrze działa, a nie do czego możemy się przypierdzielić, żeby mieć długą listę poprawiania szukamy, co dobrze działa, co się ze sobą nie łączy, łączymy te klocki. Opracowujemy procesy dopasowane do firm, bo proces zarządzania projektami musi być do firmy dopasowany, żeby działał. Dobieramy narzędzia informatyczne, dzięki którym możecie na tych projektach działać. Przygotowujemy i prowadzimy akademię liderów projektów, menadżerów projektów, gdzie od początku do końca kształcimy ludzi, którzy będą prowadzić najbardziej złożone projekty, przedsięwzięcia w waszych firmach. Przygotowaliśmy symulację, prowadzimy symulację zarządzania projektami, żeby doświadczyć tego, jak błędy na planowaniu mogą się przekładać na realizację i połączyć to w całość, żeby wtedy masz doświadczenie projektu w ciągu 2 dni, uczysz się w ciągu 2 dni czegoś, czego byś się uczył miesiącami. Prowadzimy webinary, mentoring w zarządzaniu projektami, to jest obszar, którym zajmujemy się od lat, w czym jesteśmy świetni i skąd się czerpie, skąd się pojawia nasze doświadczenie. Bo to nie jest coś, co wymyślam sobie teraz z głowy, wrzucam wam takie i takie są przedsięwzięcia. To wszystko wychodzi z tego, gdzie byliśmy i z kim pracowaliśmy. Pracowaliśmy z różnymi branżami, z budowlanką, deweloperką, IT, farmacją, marketingiem, produkcją, FMCG, z fundacjami, z armią, z wojskiem, w obszarach rzemiosła, budowy maszyn, drug discovery, z prawnikami, z finansami, bankowość, startupy, automotive i to chyba nie wszystkie nawet się wymieściły na tym obrazku. I kilka ciekawych rzeczy, których ja się dowiedziałem i nauczyłem przez te kilkanaście lat pracy z różnymi miejscami, że my możemy wyciągnąć klocki, które możesz wykorzystać, które nie są oczywiste. Czasem automotive może się dużo więcej nauczyć od armii niż od innej firmy w tej samej branży. Czasem IT może się nauczyć dużo od budowlanki, a deweloperka na przykład właśnie od drug discovery. I ta baza case'ów daje mi możliwość spojrzenia trochę głębiej w zarządzanie projektami i przełożenia tego później na waszą rzeczywistość. I z jakimi problemami się spotykamy gdzieś tam pod spodem, to się może zadziać. Jeden z problemów, który dotyka wielu osób, że masz w pewnym momencie poczucie, że na tym temacie zależy tylko tobie. Masz coś nowego, coś do dowiezienia, ale masz poczucie, że tylko tobie zależy, wszyscy inni zajmują się czymś innym. Najprawdopodobniej masz do czynienia z projektem. Procesy są dużo bardziej zaopiekowane i tam ktoś w miarę szybko się zorientuje, że coś się dzieje nie tak. Natomiast w przypadku projektów, jeżeli nie wystartujesz go dobrze, nie ułożysz sobie zespołu, to lądujesz właśnie w tej opcji, że zależy tobie, ewentualnie twojej mamie, jak zadzwonisz i powiesz, że ci źle, ale okazuje się, że kurde, no to jest tylko i wyłącznie moje. Jak tu w ogóle zmusić, przekonać ludzi, żeby robili swoje? Trzeba sięgnąć trochę niżej w podejście projektowe. Kolejne, mamy masakrę. Non-stop jest zmiana i mamy podejście MBIC. Czym jest MBIC? Zostawiam Wam w komentarzach do rozszyfrowania. Niektórzy wiedzą, z czego ten skrót pochodzi. Nie będę go rozwijał, żeby nie było żadnych kontrowersji. Natomiast bardzo często jest tak, że rzeczy do zrobienia jest za dużo. Na wczoraj firma się rozwija dynamicznie, potrzebujesz to ogarnąć i okazuje się, że Nie wiadomo, w co w ręce włożyć. Gdzie tutaj jest odpowiedź? Odpowiedź tutaj będzie w portfelu zarządzania projektami i rozkładaniu tych projektów w taki sposób, żeby mieć nad nimi kontrolę, wiedzieć, jaki jest cel, jaki mają priorytet, kogo w niego zaangażować, to rozwiązuje poprzedni temat, i upewnić się, że świadomie zarządzasz zakresem tych przedsięwzięć. To jest szczególnie problem, który dotyka perfekcjonistów, którzy chcą wszystko zrobić super, mega, doskonale i na koniec się okazuje, że nie wiadomo jak. Trzeci raz przekładamy terminy. To jest kolejny problem, który z poziomu i menadżera, czy właściciela firmy też się pojawia, że przekładamy termin, przekładamy kolejny termin, tracisz kasę. To, czego można się nauczyć na przykład od branży budowlanej, czego ja się nauczyłem, to to, że jeżeli tam płynnie nie posuwa się front robót, to wiesz, że tracisz kasę. I to samo możesz przełożyć na jakąkolwiek branżę. Jeżeli płynnie nie przesuwasz się z robotą, to tracisz pieniądze. Nawet nie musisz tego liczyć. Tak po prostu jest. I łącząc to z pozostałymi punktami, czyli angażowanie ludzi, ustawienie dla nich priorytetów i ustawienie albo harmonogramów, albo iteracyjnej pracy sprawia, że ruszasz do przodu. Trudno jest to wykminić intuicyjnie, bo poziom skomplikowania rośnie. Kolejny case, na którym pracuję, klient dociska was zmianami, a my nie zarabiamy. Zaczynacie dokładać do projektu, bo zaczynało się, marża była fajna, jedna, druga, trzecia zmiana, bo chcesz być super miły dla klienta i nagle ta zmiana się okazuje taka, że marża już nie wystarcza i coś się totalnie wysypuje i działa zasada miękkie serce, twarda, inna część ciała. Tutaj też zarządzanie projektami, w szczególności zarządzanie zmianą się przydaje. Kolejne, nie wiem, co się dzieje w mojej firmie, tego jest za dużo. Znam w autopsji. Jak okazuje się, że rośnie, jest dużo tematów, nie wiadomo do końca, za co się zabrać. Jeżeli nie masz zarządzania portfelem, poukładania sobie tego w prosty, podkreślam, w prosty sposób, no nagle się okazuje, że to wszystko żyje własnym życiem. I nie chodzi tutaj, żeby mieć maksymalną kontrolę do każdego punktu i wpaść w mikromanagement, a część osób w to wpada, tylko żeby mieć przegląd tego, co się dzieje i ludzie wiedzieli, jakie są priorytety, wiedzieli, komu na czym ma zależeć. Te problemy się łączą. Kolejna opcja, wtopiliśmy w ERP-a, parę stów i nie działa, albo więcej niż parę stów. To w wielu firmach, które rosną, fajnie im wychodzi, w pewnym momencie pojawia się ktoś i mówi, wdróżcie system ERP, jak wdrożycie system ERP, to będzie działało. I to jest sprawdzian często tego, że do tej pory wszystko było intuicyjnie, działo się w ramach poszczególnych silosów i funkcjonowało. Okazuje się, że nie wiadomo, jak ze sobą współpracować, bo ERP, no, pomijając jeszcze całą charakterystykę i wdrażanie systemów ERP, to bardzo często tutaj ERP jest sporym wyzwaniem dla umiejętności organizacji. Gdyby trochę popracować wcześniej nad tym, żeby świadomie kumać projekty, byłoby lepiej. Kolejna opcja, zamknij się i wiosłuj. Dostajesz projekt, w którym ktoś ci wrzuca projekt do zrobienia i nikogo to nie obchodzi, co o nim myślisz, tylko masz go dowieść. Przerabiałem takie projekty, pracując w korpo. Po latach już wiem, skąd się to wzięło i wcale nie było takie głupie, Ale poczucie wtedy dla człowieka, który dostaje tego typu przedsięwzięcie, nie obchodzi nikogo i masz poczucie, że nie obchodzi nikogo twoje zdanie, twój wpływ, nie masz wpływu, dowozisz, jesteś totalnie przedmiotem, a nie podmiotem całej rzeczywistości, rozwala totalnie morale. I to nie tylko twoje, ale jeżeli masz swoich ludzi i jedziemy na zamknij się wiosło i nie wiedzą, po co to robią, to robisz sobie krzywdę też. No i teraz patrząc sobie na tą całą rzeczywistość z kilku różnych perspektyw, dlaczego to zarządzanie projektami dla przedsiębiorcy jest istotne? Mówię jak przedsiębiorca dla przedsiębiorcy. Jak nie ogarniemy tego projektowo, nie ogarniesz tego w pewien sposób, pilnując terminów, pilnując deadline'ów, pilnując kosztów, to to się rozłazi. Cały wypracowany zysk w jednym miejscu wycieka w kolejnym. To jeżeli my mamy naturalną tendencję do tego, żeby tworzyć nowe rzeczy, szukać prostych rozwiązań, nie każda osoba, którą zatrudniasz, będzie miała dokładnie taką tendencję. Jak to zrobić? Ustawić projekty z takimi parametrami i sprawdzeniami, żeby dało się sprawdzić, czy to faktycznie działa, czy nie działa. I te perspektywy są przeróżne. Przedsiębiorcy to nawet nie jest styl życia, to jest w ogóle inny stan świadomości, naprawdę momentami niezrozumiały dla większości świata. Tobie się może zastanawiać, że świat cię nie rozumie i masz rację, nie rozumiecie. Myślimy w inny sposób, często nieszablonowy, bo inaczej się nie da, często na granicy zasad, ale w to nie będę wnikał. Na poziomie zarządu, na poziomie C-level masz do zarządzania sporą organizację i musisz myśleć o niej teraz, musisz myśleć o niej w przyszłości i masz całą masę problemów dziejących się na bieżąco i przekazanie priorytetu, tego, na czym chcesz, żeby się ludzie skupili, potrafi być ciężkie. A co więcej, jeszcze jak jesteś na tym poziomie, jest spora szansa, że wyszedłeś tam będąc ekspertem od marketingu, finansów czy różnych działek. Nie zawsze może się okazać, że to zarządzanie projektami jest twoją kompetencją bazową. Wiem, co mówię, bo wiem, że tak się spotkałem w wielu miejscach i to nie jest wstyd, że czegoś o zarządzaniu projektami nie wiesz. To jest trudno się faktycznie przyznać wewnątrz organizacji, że nie wiesz, no jest spoko, ale warto popatrzeć na to, jak można wykorzystać zarządzanie projektami z tej perspektywy. Podpowiedź na tej perspektywie: interesuje Cię rola sponsora i tego, jak ty możesz wesprzeć te projekty. Zarządzanie projektami w życiu menadżera. To jest bycie menadżerem średniego szczebla w większości organizacji jest trudne. Masz swój zespół, który ma pracę operacyjną, dowozi tematy, dostajesz nowe zlecenia z góry, które musisz zrealizować, ty jednocześnie pełnisz często rolę i eksperta merytorycznego, i mentora dla swoich ludzi, plus zarządzasz rzeczywistością. Ciężka rola kierownika, natomiast jak najbardziej do ogarnięcia, gdzie jest rola, gdzie jest podejście projektowe, podzielenie sobie pracy, ile twojej pracy to są projekty, ile pracy to są działania operacyjne, ile twojej pracy to jest zespół. Warto sobie podzielić to tak i wtedy będziesz wiedzieć, jak bardzo trzeba inwestować w podejście projektowe, jak bardzo możesz się skupić na procesach A w zespół zainwestować i tak trzeba, na poziomie specjalisty. I tutaj mówię tylko do specjalistów z ambicjami, którzy chcą wejść gdzieś poziom wyżej. Nie interesuje Cię zarządzanie projektami, jak chcesz robić odtąd dotąd i wejść do domu. Więc generalnie nie ma sensu słuchać dalej. Ale jak masz ambicje, żeby wejść dalej, to rozumiejąc zarządzanie projektami, warto zrozumieć, jaka jest tam rola menadżera, jaka jest rola kierownika projektu, jak w ogóle myśli ten zarząd, mityczny zarząd, albo jak myśli właściciel firmy i przedsiębiorca, bo to Ci pomoże. Pomoże Ci w tym, żeby wskoczyć wyżej, albo na poziomie bycia ekspertem i partnerem do góry, albo wejście na poziom wyżej w hierarchii organizacyjnej. I w jedną i w drugą ścieżkę warto zrozumieć, jak działa gra, w której jesteś umiejscowiony, żeby móc dowozić. Na poziomie HR-ów, jeżeli rozumiesz i widzisz, z czym się ludzie mierzą i ludzie do ciebie przychodzą, słuchaj, jako HR business partner, pomóż mi z tymi elementami, o których mówiłem, zrozumienie tej całej perspektywy daje ci możliwość pokierowania ich we właściwą stronę i doboru tego, co im najbardziej się przyda. I mówię o całej ścieżce, od zarządu do poziomu specjalistów. Te problemy, o których mówiłem, one są wszędzie i generalnie odpowiedzią jest w dużej mierze podejście do zarządzania projektami, żeby to umiejscowić jakoś w rzeczywistości takiej ludzkiej, to jedno zdanie, które mnie zainspirowało kilkanaście lat temu. Człowiek zmienił pracę, dlatego że jego dziecko spytało: tato, czy ty w ten weekend będziesz w domu? No i facet stwierdził, że nie, zmienił pracę, żeby być w ten weekend w domu. I słabe zarządzanie projektami, słabe podejście do tego powoduje, że nie jesteśmy na weekend w domu, nie jesteśmy wieczorem w domu, bo mentalnie jesteś w innym miejscu. Rozwala ci dzień, rozwala ci plan, nie dowozisz tego, co można było robić i nie dowozimy takiej wartości, na którą albo i też nie dajemy tyle czasu na tej pracy, która na nas zależy, na którą ona zasługuje, bo non-stop gaszenie pożarów i praca w bieżączce. Te problemy są wszędzie, dotykają wielu osób. Nie mówię, że wszystkich zawsze, to jest z zastrzeżeniem. Jak się dotykają, to wiesz, że trafiłem. Jak się nie dotykają, to gratuluję, to jest dobre miejsce i to jest, nie chodzi o to, żeby się biczować, chodzi o to, żeby sobie uświadomić, ok, jeżeli te tematy mi się pojawiają, to jest spora szansa, że one wynikają z podejścia projektowego i warto było się nad tym trochę pochylić. I teraz nad czym pracuję? To, o czym chciałem Wam powiedzieć. Ponad 15 lat pracy nad tym, żeby wdrażać zarządzanie projektami w różnych miejscach, w różnych branżach. Spina się do tego, że wypracowaliśmy bardzo spójny system tego, jak to zarządzanie projektami mogłoby wyglądać w sposób, który jest dopasowany, skuteczny, działający dla organizacji, jednocześnie prosty, żeby dało się go użyć. Pracujemy nad tym produktem, wkrótce będzie i mam do Ciebie prośbę. Jak Ci się podobało, daj łapkę w górę, ale przede wszystkim luknij, zajrzyj, kliknij w opis pod spodem.
w opis pod spodem i wypełnij krótką ankietę. Co byście chcieli zobaczyć w takim wydarzeniu, na którym wyobraźcie sobie, że przychodzicie na wydarzenie, które będzie miało odpowiedzi odnośnie projektów takich, których szukacie, co chcecie tam zobaczyć, na co chcecie znaleźć odpowiedź, jakich technik chcecie poznać, co było dla Was najbardziej wartościowe. Wypełnij proszę tą ankietę dla mnie, bo to ma być produkt, który ma powstać na bazie mojego szerokiego doświadczenia i wiedzy i też we współpracy z Wami. Będę bardzo wdzięczny za wypełnienie ankietki, zajmie Wam tylko i wyłącznie chwilę, a dzięki temu produkt będzie lepszy. Tyle z mojej strony, dziękuję bardzo. Jak podobało się, polecajcie przyjaciołom, jak się nie podobało, polecajcie wrogom, najlepiej jednym i drugim, a nie zapomnijcie o ankiecie. Dzięki bardzo, powodzenia w projektach i do usłyszenia wkrótce.